Głos nadziei na każdy dzień. Uczta weselna. A Jezus odpowiadając, mówił do nich znowu w podobieństwach tymi słowy. Podobne jest Królestwo Niebios do pewnego króla, który sprawił wesele swemu synowi. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety pierwszy i drugi. Czy kiedykolwiek słyszałeś podobną historię? Czy możesz sobie wyobrazić, by ktoś z twoich znajomych odrzucił zaproszenie na wesele syna prezydenta, które przysłano z pałacu prezydenckiego? A jednak coś takiego uczynili goście z przypowieści o uczcie weselnej. Zlekceważyli królewskie zaproszenie ze względu na swoje zajęcia, a nawet pobili posłańców króla, którzy przynieśli im to zaproszenie. Kluczem do zrozumienia tej zawiłej przypowieści są, jak w przypadku wielu innych, słowa wprowadzające do niej: podobne jest Królestwo Niebios do. Ta przypowieść dotyczy nie jakiegoś ziemskiego kraju, ale Królestwa Bożego. By zilustrować duchową prawdę, Jezus opisał zachowanie, które byłoby uznane za zuchwałe i skrajnie nieuprzejme nawet w świetle norm zwyczajowych obowiązujących w ziemskich królestwach. W kategoriach duchowych to, co zostało opisane w tej przypowieści, dzieje się każdego dnia. Wielu ludzi postępuje tak nierozsądnie i grubiańsko, jak owi nierozumni goście z przypowieści Jezusa. Dzień po dniu Bóg zaprasza ludzi na swoją niebiańską ucztę. Oferuje im stół zastawiony najlepszymi dobrami, a ponadto swoją obecność jako gospodarza weselnej uczty. Jak reaguje większość ludzi? Lekceważą zaproszenie. Odrzucają błagalne wezwania Ducha Świętego. Zajmują się swoimi interesami i rozrywkami. Zdarza się, że prześladują posłańców Ewangelii, a czasami także zabijają ich. Odrzucenie Bożego zaproszenia zawartego w Ewangelii jest najbardziej obłąkańczym czynem, jakiego dopuszczają się ludzie. Jest czymś gorszym niż postępek gości zaproszonych na królewskie wesele i opisanych w Ewangelii Mateusza. Jednak weselna sala w Królestwie Bożym zostanie zapełniona. Nie zajmie tam swych miejsc wielu z tych, którzy byli najbardziej uprzywilejowani w tym życiu, ani ci, których społeczeństwo uważało za najważniejszych i pierwszych. Ewangelia odrzucana przez wielkich i możnych tego świata wędruje na drogi i między opłotki. Bóg kieruje swoje królewskie zaproszenie także do życiowych utracjuszy, a wielu z nich przyjmuje je. Zbici i złamani przez życie znajdują nadzieję, sens życia, radość i moc Ducha Świętego, a także przebaczenie grzechów i oczyszczenie. Chwała niech będzie Bogu za Jego niebiańską ucztę i zaproszenie skierowane do nas wszystkich.
O, łaskawy mistrzu, spraw, bym żył dzisiaj jak gość, który przyjmuje zaproszenie na Twoją królewską ucztę. William Johnson.